Cześć kochani, tutaj Dominika i witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Jeżeli jesteście nowi, oczywiście zachęcam do subskrybowania, klikania łapek w górę, komentowania innych dram, jakich chcecie zobaczyć oczywiście, albo jakichś innych filmików. I zapraszam jak zwykle na mojego Instagrama, link w opisie, żeby być na bieżąco. Um, a dzisiaj przejdźmy do tego tematu filmiku. A jeśli nie wiecie, kto to jest The Ace Family, to znaczy, że nie obejrzeliście poprzedniego filmiku, także zapraszam na mój poprzedni filmik. Tak czy siak mają oni po prostu swój kanał, na którym wyświetlają życie swoje i ich dzieci. I mają przy tym bodajże siedemnaście i siedem miliona subskrypcji. Ale przejdźmy do dramy, o której wypowiedział się na swoim kanale Cole Carrigan, czyli make-up artist z L A, mający na YouTubie trzysta pięćdziesiąt trzy tysiące subskrypcji, a na Instagramie sto siedemdziesiąt dwa. Mówił on, że mieszkając w L A widzisz różne rzeczy, które nie są pokazywane w kamerze, na kamerze. No i powiedział, że dziwnym dla niego okazało się to, że Katrin nie pokazała się na urodzinach Austina, ojca jej dzieci, i że widział ją nieraz w klubach bez Katrin. Także dwudziestego drugiego czerwca, kiedy jeszcze mieszkał w domu Team ten, swoją drogą Team ten to jest taki jakby projekt Jake'a Paula. Jake Paul to jest też youtuber, bardzo kontrowersyjny, mający dziewiętnaście i sześć miliona subskrypcji i dwanaście i pół miliona followersów. I który rywalizuje, że tak powiem, na subskrypcję ze swoim bratem Loganem. I do tego Team ten należy dziesięć osób, które właśnie Jake Paul razem ze swoim teamem wybiera i które po prostu żyją w tym domu i nagrywają filmiki. No ale ten Cole został, że tak powiem, wywalony stamtąd i już tam nie mieszka. Ale ta w ogóle cała sprawa Team Ten to i tak jest materiał na totalnie inny filmik. Więc zostańmy póki co przy Ace Family. Póki zacznę omawiać całą tą sytuację, chciałabym powiedzieć, że mam zamiar nagrać kolejny filmik o tym, w którym Drama Alert wypowiedział się na ten temat. W związku z tą całą sytuacją zobaczycie, o jaką w ogóle sytuację chodzi. Nie bierzcie wszystkiego do siebie, co tutaj mówię. Ja tutaj po prostu przedstawiam historię, którą opowiedział Cole. Czy jest ona prawdziwa? No właśnie, yy, to jest bardzo dobre pytanie, ale myślę, że wiele Wam wyklaruje ten filmik i tym bardziej kolejny, który mam w planach nagrać. Także no, są tutaj przedstawione dość yy, poważne sytuacje, poważne problemy i czekajcie, yy, zobaczcie, co tutaj Cole wypowiedział się. Ten filmik jest po prostu przetłumaczeniem wypowiedzi Cole'a na ten temat i jej sprostowaniem będzie kolejny <laughs> filmik, bo ile ludzi, tyle historii, jak wiadomo. Ale dobra, nie przedłużam, przejdźmy do filmiku.
Także tego dwudziestego drugiego czerwca, kiedy jeszcze mieszkał w domu Team Ten, zadzwoniła do niego jedna z jego lepszych przyjaciółek, która histerycznie płakała i mówiła, że była w Miami z Austinem McBroom i innymi ludźmi, w tym jego asystentem, ojcem, ochroną i innymi dziewczynami. No i potem były tam jeszcze jakieś tam inne dramy i Cole był w szoku, że ludzie nie wiedzieli, że ta cała rodzina, on miał na myśli The Ace Family, jest fejkowa i dlatego nie mówił o tych wszystkich sytuacjach wcześniej. No i potem zaczął tweetować, także teraz przeczytam wam tweeta z trzeciego października. Jakim cudem nikt nie wiedział, że ta cała marka jest fejkowa? Austin zdradził Katrin z wieloma moimi koleżankami ostatnio i Katrin wie o tym. Jest z tym w porządku. Jest jej z tym w porządku. Tak długo, jak jest w domu na czas nakręcenia vlogów. I teraz kolejny tweet Cola. Ta cała sytuacja sprawia, że czuję się nieswojo. Nie lubię wstawiać się w głów... Mhm. Ale kiedy to dotyczy mojej przyjaciółki, to staje się to dla mnie ważną sprawą. Znając obrzydliwe przestępstwa mające miejsce za zamkniętymi drzwiami z tą rodziną sprawiają, że robi mi się niedobrze. Po tym tweetie Keemstar, czyli założyciel kanału Drama Alert, który ma w tym momencie ponad pięć milionów subskrypcji, spytał go, czy może zadzwonić do niego i co się stało i dlaczego to zatweetował. I Cole tam ogólnikowo powiedział mu, co się stało i wtedy Keemstar zapytał, czy może prosić o numer jakiejś tej właśnie przyjaciółki, której ta sytuacja dotyczyła. I pytał go też o wiele rzeczy, dlatego Cole wiedział, że prawdopodobnie już nagrywa coś i że ma zamiar wstawić filmik jakiś o tym. No i Cole przekonał tę swoją przyjaciółkę, żeby wypowiedziała się o tym nie tylko dla siebie, ale też dla innych skrzywdzonych dziewczyn, żeby była sprawiedliwość. I kiedy ją przekonał, to Keemstar zaczął go ignorować. I Cole myślał, że widocznie zebrał już wszystkie potrzebne materiały i myślał, że rano wszystko się wyklaruje i nie będą się musieli już z tym zmagać. No i następnego dnia Kim nie opublikował żadnego filmiku, nic nie napisał na Twitterze, więc Cole napisał do niego wiadomości. Ile ci zapłacili, żebyś nie robił tego filmiku? I on napisał pięćset tysięcy dolarów. No i Cole zadzwonił do tej przyjaciółki i powiedział jej, że Kim otrzymał pięćset tysięcy dolarów za milczenie. No i wtedy stwierdził, że on musi o tym opowiedzieć. No i teraz kolejny jego tweet. Fakt, że miliony ludzi nieświadomie wspierają oszusta sprawia, że robi mi się niedobrze. I płacenie pięciuset tysięcy dolarów kanałowi z dramami, żeby był cicho.
Okej, także nie bez powodu wyciszyłam to jedno słowo, a to wszystko dlatego, że gdybym tego nie zrobiła, to YouTube by mi po prostu wziął i zdjął ten filmik, bo pewnych słów nie można używać. Także uogólniając, żebyście wiedzieli mniej więcej, o co chodzi, to chodzi o to, że on został e, osądzony o to, że zastosował e, jakby przemoc fizyczną wobec pewnej kobiety, mm, jakby bez jej zgody coś tam e, jej zrobił. <laughs> Mam nadzieję, że się domyślacie, o co chodzi, bo ja niestety nie mogę powiedzieć tego słowa. No, ale zapraszam do dalszego oglądania i pozdrawiam.
Okej, także znalazłam sposób na powiedzenie tego. To jest jakby przymuszony stosunek płciowy.
Normalnie nigdy nie zrobiłbym takiego filmiku jak ten, ale myślę, że go zrobię dzisiaj ze względu na moją przyjaciółkę i każdą inną ofiarę związaną z Austinem McBroom. Ty masz dwie córki. Ty chory... Hmm. Mam każdy paragon. Zrobię to, odkąd zapłacili Drama Alert pięćset tysięcy dolarów, żeby go wyciszyć. Drama Alert oczywiście wypowiedział się też na ten temat i zaprzeczył wszystkiemu, co mówi Cole. I o tym też nagram filmik. Myślałam, czy nie połączyć tego z tamtym, ale to będzie jednak ten filmik jednak, jednak <laughs> będzie za długi, bo mam za dużo do powiedzenia. I po prostu dlatego kolejnym filmikiem będzie ta jakby sprostowanie przez Drama Alert. Tak jak już mówiłam Wam na początku, także wyczekujcie. Dobra, ale po opublikowaniu tego tweeta przez Cole'a, ludzie zaczęli mu wysyłać screeny ich wiadomości z Austinem, albo generalnie opowiadać o ich przeżyciach z Austinem. Także tutaj macie na przykład przykłady. Powiedziałaś komuś? Nie, nie powiedziałam nikomu oprócz mojej siostry i tylko powiedziałam jej, że jestem w ciąży i nic więcej. Dlaczego taką głupość powiedziałaś? Odblokuj mój numer. Nie mów nic nikomu więcej. Odblokuj mój numer. To dziecko prawdopodobnie i tak nie jest moje. Proszę. Możemy po prostu porozmawiać. Zadzwoń, kiedy będziesz gotowa. Zostaw mnie w spokoju. Proszę. Kolejna wiadomość. Hej, nie jestem pewna, czy potrzebujesz czegoś więcej do twojego filmiku, ale chodziłam z szefem Austina. Austin prawie go zwolnił z szefem kuchni. Bodajże. <laughs> Austin prawie go zwolnił wcześniej, bo powiedziałam coś o hotelu, który zarezerwował dla tej dziewczyny w Ritz yy, Carlton. Więc cieszę się, że robisz ten filmik. Kolejna osoba. Znam kogoś, z kim Austin próbował się przespać w klubie tutaj w Nowym Jorku, ale ona wiedziała, że to jest złe, więc uciekła. I Cole wtedy wiedział, że prawdopodobnie stało się to więcej niż raz i jeżeli nikt o tym głośno nie powie, to stanie się to znowu. No i w dodatku ktoś z zespołu Austina napisał do jego przyjaciółki i mówiła, że powinni być ostrożni i tak dalej. No po prostu ta osoba próbowała zastraszyć ich, bo mówiła, żeby przestali, bo będą mieć poważne konsekwencje. No i Cole mówi, że on po prostu wstawia się za te dziewczyny, bo one się bały, a The Ace Family to jest po prostu wielki kanał. W dodatku Cole ma screeny w związku z tym, jak te dziewczyny były dobierane do wyjazdu do Miami. Także tu macie screeny. Co myślisz o tej, Austin? Wyślij mi jeszcze jedno zdjęcie. Na prywatne konto? Nie wiem do końca, czy to o to chodziło. Nie, nie ma. Ma wiele fake page i fanpage. A, dobra, widziałem. Mój człowiek będzie do ciebie pisał. Ona chce wiedzieć, kto jedzie. Twój zwykły skład, tak? Spytała, czy masz hot przyjaciół. Austin śmiejący się buźki.
Nic nie słyszę. Lol, ona powiedziała, że to brzmi dobrze. W dodatku mam choć przyjaciół, którzy mieszkają w Miami. Wyślę, wyślę to teraz. Austin. Wiem, że tak. Ha, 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 ha. No i tam Austin się też pytał po prostu, czy jest spakowana i tak dalej, i tak dalej. Tutaj kolejny screen z rozmowy pomiędzy jego przyjaciółką Cola i asystenta Austina, w którym wysłał jej linka do jachtu, w którym byli, i jak się otworzy tego linka, to pokazuje się coś takiego, więc jest legit. No i później te dwa dni później byli już na tym jachcie i pili i tak dalej. I tutaj macie screeny zdjęć, które udowadniają to, że Austin i jego ojciec byli wtedy tam, na dzień przed tym, jak ta cała sytuacja się wydarzyła. No i kiedy wszyscy tam tak pili, no to dwie przyjaciółki Cola poszły się po prostu przebrać do pokoju, bo było gorąco i tak dalej. No i wtedy Austin, ochroniarze, jego ojciec i dwóch innych mężczyzn weszło do tego pokoju i mówi, że nie ma nagrań tego, co tam się stało, ale ta przyjaciółka opowiadała mu, że cały czas mówiła, że im, żeby nie, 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 nie i tak dalej, ale w sumie nie była w stanie nic zrobić, bo była tak pijana, że nawet zaczęła tam płakać i, i tak dalej. No ale oni to niby zrobili. Dlaczego mówię niby? Dlatego, że no w kolejnym nagraniu się przekonacie, bo tutaj też nie wierzcie we wszystko, co mówi Cole. Ym, tak, ja Wam po prostu tutaj przedstawiam tą historię, tak jak już wspomniałam na, na początku, którą opowiedział Cole, wersję Cole'a. Nie, być może nieprawdziwą, nie wiadomo, ale właśnie w kolejnym przedstawię dlatego historię, co o tym mówi Drama Alert, jakie on znalazł dowody na to, że Cole niekoniecznie mówi prawdę, także spokojnie. No i wtedy właśnie te dziewczyny schowały się w swoich pokojach na wiele godzin, bo były dość zszokowane. No i ten screen to jest rozmowa jednego z kolegów Austina z tą dziewczyną poszkodowaną, że tak powiem, zaraz po tym, jak jej to zrobili. Co się dzieje? Nic nie odpisała. Zginęłaś? Nie żyjesz? Nie. O co ci chodzi? Przygotowujcie się. Cool. Wróciłyście? Tak. Okej, spróbujcie się upewnić, że nie jesteście spóźnione, jeśli możecie. Potem ta jego przyjaciółka napisała do swojego ex-chłopaka, który jest z Miami, i mówiła mu właśnie o tym, tutaj macie screena, że właśnie jego, jej przyjaciółka właśnie została i że się boją i żeby przyjechał i pomógł.
Nie wiedzieć czemu, ale ta przyjaciółka ma swojego chłopaka zapisanego y, papa. Nie wiem, czy zauważyliście, tutaj wam pokażę tego screena. Także mm, ciekawie, nie wiem, czy to ma coś do rzeczy, że to jednak nie jest jej chłopak, a może, a może tak ma go zapisanego, nie wiadomo.
Potem Cole zadzwonił do tej przyjaciółki i dał ją na głośno mówiący. O, oczywiście z zmieniono jej głos, jakby żeby była anonimowa. No i ona tam się wypowiadała na temat tej całej sytuacji. No i na końcu wspomniał, że nie stworzył tego filmiku po to, żeby wszyscy skreślili The Ace Family, ale po prostu ta historia przydarzyła się wielu innym, w tym jego przyjaciółce, i on dlatego za nich robi ten filmik. Um, także mały tutaj spoiler e, przyszłego filmiku.
Zobaczycie w nim, jak wypowiedziała się na ten temat dziewczyna, która tam była i co ona na ten temat powie, bo to jest to totalnie inna historia, także wyczekujcie. A na dzisiaj to już tyle. Tak, no nie myślę do siebie wszystkiego, co tutaj mówi Cole, bo no tak jak mówiłam już w poprzednim filmiku o The ACE Family, to ja bardzo, bardzo lubiłam ich i no, nie wiem, czy lubię, ale no. I to było dla mnie takie dziwne, że jakim cudem aż, aż, żeby w ogóle przerażające. Wyczekujcie kolejnego filmiku, będzie już niedługo. A na dzisiaj to tyle. Zachęcam oczywiście do klikania łapek w górę, o komentowaniu, do komentowania zachęcam, odwiedzania Instagrama, link w opisie. Także tysiąc dwieście łapek w górę i opublikuję kolejny filmik właśnie o tym, jak Drama Alert tutaj się wypowiedział i co tam ta druga dziewczyna o tym powiedziała, która tam była rzeczywiście. I co? I do następnego filmiku. Pa, pa!